Właśnie, to są dramaty tego typu. Kiedy życie jest równoległe sztuce, w której ma wziąć udział. A tak się szykował, robił pracę, kupował aparat i tak dalej. A ja do Zosi dzwonię, to wiadomo, że Zosia mówi, bardzo dobrze zrobił, bardzo dobrze. Ja, no powiedział, że zrobił u siebie w domu, a ona, bardzo dobrze zrobił, chyba mu pogratuluję. I już na zakończenie takie zdanie jest yy, moje. No dzisiaj u siebie w domu robić wystawy, żeby dzisiaj artysta jeszcze z takim stażem i jakością był zmuszony u siebie w domu robić wystawy, yy, kiedy się czasy zmieniły, cenzury nie ma, to, tamto, alternatywa już gości na salonach i tak dalej, i tak dalej. No, ale jeszcze ostatnio, już tu nie jest zapisana, bo, bo wiadomo się w Google jest już w ogóle ze wczoraj, że zadzwonił Paweł, że miał męską rozmowę z Krukowskim i będzie miał pełnoprawną wystawę w C S W. Z czym się bardzo zasmuciłem. Wielkie. Paweł jednak lepiej, lepiej tego nie rób. C S W, bo to tam nie ma sensu robić wystaw. Tak jak na razie się zanosi, nie będzie sensu robić, teraz improwizuję, nie będzie, robić, nie będzie sensu robić wystaw w Muzeum Sztuki Nowoczesnej. W Muzeum Sztuki Nowoczesnej się pobuduje tam koło Pałacu Kultury w beznadziejnym miejscu, przy tej ekipie, z tym programem, jaki jest, po prostu tragedia. Po prostu syf najgorszego rodzaju. Ja, ja to mówię teraz, improwizuję, bo chcę odczepić ten koncept. Czy Państwo sobie zdają sprawę, że ja to mówię z, z Gazety Wyborczej, z opisu, z opisu Jareckiej, że tam Rada ustaliła, że muzeum nie będzie do kolekcji zakupować prac oraz nie będzie się zajmować sztuką sprzed roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego. Państwo sobie to, i że to jest ustalone na mur, tak ma być, taki jest program już podpisany i taki będzie realizowany. No to co ja mam innego powiedzieć? Znaczy ja jestem wyłączony w ogóle spod tego muzeum, nie? I, i moi młodsi koledzy jeszcze. No. Tak się dorwali po prostu. Już, już zaraz od lepiej skończę. Także słuchajcie Państwo, tak się dorwali po prostu bezczelnie, bo to jest układ jeszcze w sztuce tak zwany pookrągłostołowy. Już w ogóle teraz nieaktualny przecież przy tych zmianach politycznych, a oni się jakimś cudem jeszcze utrzymali i takie paranoje wymyślają w ogóle bez sensu zupełnie. Już nie mówię o tym, że to muzeum nie powinno być wybudowane w tym miejscu, koło tego Pałacu Kultury i, i służyć jako nawóz do użyźnienia beznadziejnego miejsca, tylko mieć powinno jakieś przyzwoite miejsce. A Państwo, oczywiście niektórzy z naszego grona uważają, że miejsce jest znakomite. Dobra, niech sobie uważają. Dam przykład, że mam rację. Wskażcie mi Państwo jakąś warszawską instytucję nobliwą typu Pałac Prezydenta, Akademię Nauk, czy coś, które chciałoby tam mieć nawet nowy budynek postawiony. Słucham. Nie ma takiego, takiej instytucji. No.
Już nie mówię o tym, że teraz zmarł profesor Hansen. Profesor Hansen wymyślił kiedyś w swoim czasie fantastyczną rozbudowę Zachęty. Miał być taki prześwietlony kub dołączony z tyłu. To byłaby chluba, chluba architektoniczna w tym, w tym kształcie, w tym kształcie w ogóle na świecie, który to zostało zrobione. Nie, nie chodzi o pieniądze, bo, bo, bo to pieniądze to nie były takie, takie duże. A teraz Hansen tuż przed śmiercią pokazał w galerii, której słowa nie wymienię, bo nie będę jej reklamował, bo jej nie lubię, w, wysta- taką swoją ostatnią pracę przedśmiertną, wielką taką kolumnę z takim o jajowatym elipsą wysokości Pałacu Kultury, taka wieża. I ta wieża miała stanąć obok Pałacu Kultury jako równoważnik, jako równoważnik tej e, dominującej, dominującej struktury, jaką jest Pałac Kultury, z którą sobie nikt nie może dać rady po prostu. Jest ona tak dominująca i będzie, i będzie mimo tych budynków, które się obok budują, te bloki, one nie zniszczą Pałacu Kultury, nie ma siły, prawda, choćbyśmy nie tam powstali. Natomiast, i tu się z nim absolutnie zgadzam, Hansen powiedział, nie trzeba burzyć, bo nie są takie koncepcje, żeby Pałac Kultury zburzyć. E, trzeba po prostu kulturalnie zapolemizować. Jak partner z partnerem. Jedyną polemiką z Pałacem Kultury może być tylko i wyłącznie postawienie podobnej, takiej samej wysokości budynku, ale o innym kształcie, o innym strukturalnym kształcie. O ile Pałac Kultury jest w kształcie piramidy, prawda, czyli ma środek ciężkości niżej. To jest według terminologii hansenowskiej bryła ciężka. Jest to logiczne intuicyjnie. Tam, gdzie jest środek ciężkości w byle niżej, to jest bryła ciężka, tak jak gruba baba, taka jest ciężka, prawda? A taka o, to jest, to jest bryła lekka, która ma środek ciężkości wyżej niż w połowie, prawda? I teraz on proponuje ustawić obok Pałacu Kultury po prostu formę, która ma środek ciężkości <laughs> mniej więcej na tej samej yy, yy, wysokości co Pałac Kultury niżej, ona ma, będzie, będzie miała wyżej. Czyli ta forma będzie wyglądać w ten sposób. Wieża i tu będzie miała taką banię. Taki genialny projekt. Yy, dlaczego? No bo jakieś konkursy trzeba rozpisać i tak jakiegoś wziąć gotowca. Przecież tam ci konkursiarze mają takie gotowce przyszykowane na Muzea Sztuki Nowoczesnej i tam taki dach zrobią i wstawią, prawda? No. I druga rzecz, powinny, powinny tam być, projekt powinien być Polaków, a nie żaden architektów światowych. Co byśmy sobie nie dali rady, rady z projektem, tylko tam było opisane, jak to należy zrobić, żeby to było prawidłowo zrobione. Bez, bez tłumaczenia, żeby to było prawidłowo zrobione. Także tak sytuacja wygląda z tym, tak sytuacja wygląda z tym Muzeum Sztuki Nowoczesnej. A teraz w takim wypadku prosiłbym o raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Jeszcze, jeszcze o czekanie. To jest zdjęcie. Znają te spodnie z, w, w